Moja koleżanka Migrena. Migrena, co to za stwór?
Cześć, mam na imię Beata i moim życiem rządzi migrena. I w tym momencie powinny rozleć się gromkie brawa i okrzyk: Cześć Beato! W końcu jak na porządną grupę wsparcia przystało. Jeżeli znaleźliście się na moim kanale, to znaczy, że albo sami chorujecie na to cholerstwo, albo chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej. I mam nadzieję, że dzięki temu chociaż troszkę zrozumiecie nas, migreników. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że każda choroba związana z permanentnym, codziennym albo prawie codziennym bólem jest tragedią. Ale ja choruję akurat na migrenę, takie są moje doświadczenia i to o nich chciałabym opowiadać. Ale mam nadzieję, że inne osoby też znajdą coś fajnego, ciekawego i wartościowego na moim kanale. Jest nas ponad 300 milionów. Ponad 300 milionów chorujących na migrenę na tej planecie. Wyobraźcie sobie, że migrena występuje częściej niż astma i cukrzyca razem wzięte. Do dzisiaj do końca nie wiadomo, co ją wywołuje. Wiemy, że jest jej około 45 rodzajów, więc jak sami widzicie, nie ułatwia to leczenia. Co wiemy? Wiemy, że wywołują ją zakłócenia w przepływie krwi i energii, komórki nerwowe stają się nadaktywne, a substancje przekaźnikowe w naszym mózgu wywołują coś w rodzaju stanu zapalnego. Tętnice w naszych głowach powiększają się, przez to stają się bardzo wrażliwe na ból. Z każdym uderzeniem naszego serca dostajemy kolejną falę obezwładniającego bólu. Jak my to odczuwamy, jak ja to odczuwam. Mam takie wrażenie, że puchnie mi mózg, napierając na czaszkę, a czaszka oczywiście się nie powiększa, więc za chwilę mózg rozsadzi mi kości czaszki. Migrenie towarzyszy też bardzo często ból za prawym albo lewym okiem. To jest takie wrażenie, jakby ciśnienie wewnątrz głowy próbowało wypchnąć Wam oko. Ja bardzo często czuję też coś takiego, jakby ktoś za pomocą łyżki albo śrubokręta próbował tutaj wbić mi się i podważyć i wyjąć oko. Bardzo często czuję też ból kości nad lewą albo prawą brwią. I to jest coś takiego, pewnie nieraz widzieliście, jak ktoś rzeźbi w drewnie i tak kawałek po kawałku odłupuje drewienko. To ja mam takie wrażenie, jakby ktoś mi odłupywał kości. Migrenie bardzo często towarzyszy światłowstręt. Nieraz oglądaliście horrory z wampirami, które wychodząc na słońce zaczynają płonąć. Tak na nas działa światło. Zaczynają płonąć nam oczy i zaczyna płonąć nam mózg. Hałas też nam bardzo mocno przeszkadza. Dla mnie jedną z najgorszych rzeczy jest to, kiedy zaczyna się atak, jestem poza domem i muszę wracać tramwajem i ten dzwonek sygnalizujący zamykanie drzwi po prostu wżera mi się w mózg i rozsadza go od środka.
Bardzo jesteśmy też czuli na zapachy. Dla mnie najgorszy jest w tym momencie zapach jedzenia, pieczeni, jajecznicy, smażonej cebuli. W tym momencie zaczynają się mdłości, potem są torsje i oczywiście wymioty. Ataki migreny czasami trwają 3-5 dni, bo najdłużej trwał 5 dni. Bardzo często były to ataki z wymiotami. Więc możecie sobie wyobrazić, że przez 3-5 dni praktycznie nic nie pijecie, nic nie jecie, a non-stop wymiotujecie. I możecie sobie wyobrazić, jak skończy się w końcu atak, ile czasu potrzebujemy, żeby dojść do siebie. Migrena jest chorobą neurologiczną. Kiedyś się mówiło, że jest to choroba arystokratek. Nie jestem arystokratką, nie wiem, jak do tego doszło, ale choruję na migrenę. Także, moi drodzy, migrena jest chorobą neurologiczną, tak samo jak padaczka, Alzheimer czy Parkinson. To nie jest tak, że my robimy dramę, że weźmiemy tabletkę przeciwbólową i za chwilę wszystko będzie ok. Niestety tak to nie działa. Migrena bardzo często jest też genetyczna, tak jest w moim przypadku. I to nie jest tak, że tylko kobiety na nią chorują, bo bardzo często faceci też. Oczywiście jest ich mniej, ale są. Na przykład mój tato, który potem ten wadliwy gen przekazał mnie i mojej siostrze. Oczywiście nie chciał tego zrobić, ale tak wyszło. Na migreny działają również inne czynniki, na przykład to, co jemy, to, co pijemy, jak się zachowujemy, w jakim otoczeniu żyjemy. Także, moi drodzy, jeżeli ktoś chory na migrenę powie Wam, że czegoś nie zrobi, nie wypije, nie zje, nie patrzcie proszę na niego jak na kosmitę, bo on doskonale wie, co robi. Przy tak wielu czynnikach wywołujących migrenę jest bardzo ciężkie jej leczenie. Wiem, że osoby chorujące próbowały praktycznie wszystkiego. Leki przeciwbólowe, leki przeciwpadaczkowe, leki przeciwdepresyjne, ostrzykiwanie głowy botoksem, krioterapia, fizjoterapia, akupunktura, zmiana diety. Naprawdę jestem pewna, że zaczynaliście od technologii NASA, a kończyliście na oczadzaniu przez szamana. I wiem, że w wielu przypadkach nic to nie dało. Ale mam dla Was dobrą wiadomość. Istnieje 100% metoda walki z migreną. A jest nią dekapitacja. Tak, moi drodzy, dekapitacja. Oczywiście jeszcze nie została dopuszczona na rynku polskim, ale w USA zostały już przeprowadzone badania na grupie chorych i wyobraźcie sobie, wyniki są rewelacyjne. Wszyscy chorzy przestali cierpieć na migrenę.
A tak na serio. Od ponad 50 lat na rynek nie został wprowadzony nowy lek na migrenę. Jak myślicie, dlaczego? A to dlatego, że firmom farmaceutycznym po prostu się to nie opłaca. Dla nich jesteśmy idealnymi klientami. Do końca życia będziemy musieli bujać się z tą chorobą. Dlatego, że w tej chwili migrena jest traktowana jako choroba przewlekła, nieuleczalna. Sami też wiecie, ile wydajecie na te leki, chociażby na tryptany. Ja już nie mówię o takich terapiach jak zastrzyki przeciwciałami monoklonalnymi, gdzie jeden zastrzyk kosztuje ponad 2000. Nawet jeśli dostaniecie się do programu, to w tej chwili jest to koszt około 1000 zł. I z tego co wiem, nie na wszystkich działa. Ale ilu z nas stać na to, żeby wydawać takie kwoty miesięcznie? A rząd? Dla tych smutnych panów nie istniejemy. I nie mówię tutaj tylko o obecnie miłościwie panującym nam rządzie, ale o wszystkich poprzednich. Dla migreników nie zrobili kompletnie nic, nie wprowadzili nawet refundacji na podstawowe leki, które najczęściej używamy, czyli na tryptany. A jest nas około 4 milionów w Polsce. 4 miliony osób borykające się z obezwładniającym bólem, nie pozwalającym spać, jeść, pracować, spotykać się ze znajomymi. Normalnie żyć. Ale co to ich obchodzi? I dlatego musiałam zmienić wiele w moim życiu, żeby móc żyć na własnych warunkach. I w tym momencie w mojej głowie rozlega się taki wredny rechot mojej koleżanki Migreny, która śmiejąc się mówi: chyba na moich warunkach. No właśnie. Muszę żyć na warunkach migreny, ale to ja podejmuję decyzje, czasami trudne, czasami niezrozumiałe dla innych, ale pozwalające mi normalnie żyć, o ile się oczywiście da. Mam nadzieję, że będziecie chcieli tego posłuchać i że spotkamy się w kolejnym odcinku mojej koleżanki Migreny. Napiszcie mi proszę komentarze, jakie są Wasze doświadczenia z tą cholerą, jak sobie z nią radzicie. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!